Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Koksiarek jeden dwa trzy. A dzisiaj ze mną jest?
R P Killer.
I gramy na mapie.
P G R, P G R Mafia Soles.
I jak dzisiaj będzie odcineczek z L S A. I co dzisiaj będzie?
Dzisiaj będą y, te rzepakowe, no,
Rzepaczane żniwo.
no rzepaczane o.
Miała być kultywacja czy coś takiego, jak pisałem w, w opisie, ale prędzej mówiliśmy, że Killer mówi, żeby tak na odcinku zrobić te pole. Tak, myśli, tak myślimy. No i tak Killer powiedział. No to jedziemy.
Jutro ja trochę zdecyduję. No.
O kurde, nie.
Ej.
Czekaj, bo...
Kejsio zrobił. A ja tamtędy wjadę.
Czekaj, bo trochę mi laguje. No jak się...
No właśnie mi też. Ale już mnie puścił. Dobra, jedziemy.
Ale tu jest rzepak. Dobra, ja, ja już tu się rozstawię. Żeby nie było. Żeby teraz... Jeszcze gdyby ja wjechałem. Kurde, no. Jaki lol.
A kurde, pomyliłem pola. Dobry jestem, kurde.
Trochę widzowie, czemu ja jadę po polu, bo nie da się jak normalnie wjechać. Dobra, co?
Kurde, jak ja jestem tu naprawdę udany.
Aha.
Czekaj, jakoś tu się da, manewruję.
Ale nie wiem, czemu czasem mi się wszystkie mody nie zapisują. Dobrze, to jeszcze ino bierzemy jelonka z przyczepami. Czekaj.
A po polu muszę niestety przejechać.
Ja nie wiem, kiedy te przyczepy dać. Dobra, damy tu na łąkę.
Dobra, po, postaw tam na łące. Ja sobie tu o, podczepię tego i... Ci, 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 ci. Dobra.
Dobra, to ja jadę.
Idź. Nie skończ.
<clears throat>
Idź.
Widzowie, powiem wam tak, że bardzo fajnie dobijaliście te wyświetlenia pod, nas, pod tamtym odcinkiem, co było ze... Czekaj, z czego to było? Z orki, z orki i karmienia. To naprawdę bardzo fajnie dobijaliście.
No, a jeszcze, a u mnie jeszcze lepiej. Nie, na kiszące i... Czy tam, co tam jeszcze orka, tak?
No, kiszon... No bo Killer miał kiszonkę i orkę, a ja miałem karmienie i orkę.
To my, to my w opisach daliśmy do perspektywy ten
Dzięki.
linki i mo- mogliście widzieć na dwa te.
No, no.
I dzisiaj to będzie to samo, tak jak zawsze.
I ja przepraszam, bo to mogą takie szumy i w ogóle, bo mi tu moja siostra będzie chodziła.
E, ale na razie nie jest tam nie słychać.
No, ale wiecie, jakby co to tam moja siostra albo rodzice.
No to jest te najgorsze, bo u killera zawsze jest siostra i ile ta siostra Kasi, Kasi nie pójdzie, to jest fajnie, ale jak z tego to wkurza.
No trochę.
I nie, no nie w ogóle nie da się nagrywać, no.
Tylko dobre będzie, jak te całe pole chapniemy w te zbiorniki.
Ja mam szesnaście z, z całego paska.
Ja mam, ja mam dziesięć procent, jedenaście ten.
Ty trochę nie będziesz mieć pełnego. Bo ja już tak zaczyna tu i... I przepraszam widzowie, miała być kampania buraczana na tej mapce, ale był taki problem, jest taki problem, że te pole z burakami uschło i, prze i przez to nie będzie kampanii.
O, dobra, zasiejemy nowe.
Killer, chciałem ci powiedzieć, tylko jak ci już powiedział, że ten... Chciałem ci już powiedzieć o tym. Mogą być jakieś tam teksturki się nie mogły nie... Nie, jak to się nazywa? Nie wgrywać, bo nie, nie wiadomo czy to są od lagów, czy jak i... Killer, ty będziesz mieć pierwszy zbiornik, ja będę mieć drugi.
No, to już wiadomo.
To ledwie jest ile? O dwie tony więcej. Ten mój zbiornik.
Nie, cztery. Ja mam dziesięć ton.
Nie.
Tak.
To może chyba dwanaście.
Czekaj. Czekaj, chyba. dwanaście, no.
dwanaście chyba i pół.
Ten mniejszy ma dziesięć.
Ja mam czternaście i pół.
No, a co tam? Różnica. Nie dużo.
Nie wiadomo, czy się czasem nie wtorbimy w bagno, żeby nie było.
Nie wtorbimy się, co tu już. Czy nie jest taki ślepy, na środku jest.
No. My też przepraszamy, że my trzy tak, że my tak e, kaszlemy, bo jesteśmy chorzy i to przez to.
Ja jeszcze przed, dzisiaj miałem taki rajd, że...
A ja rano miałem rajd.
Wiesz co? Okrążonko, takie dwa headery i człowieku już prawie pola, nie?
No.
Znika szybko.
I to zrobiłem nawet w jednym odcinku chyba. Tak mi się wydaje.
Wiesz co, jednak wiesz co zrobimy?
Co?
Co jest najbardziej opłacalne chyba? Rzepak chyba, co?
Eee, do...
Czy jęczmień? Jęczmień chyba jest najbardziej opłacalny.
Eee, czekaj, czekaj.
Tego jest zawsze więcej.
Nie, czekaj.
Jest na dobrej cenie.
Rzepak jest w dobrej cenie.
Ale... Wiem, ale to nie o to chodzi.
Potem jęczmień i pszenica.
Wiem, ale ja czytam na, na necie, co nie?
No.
Że w lesie jest tak, że jęczmień jest najlepiej, najopłacalniejszym zbożem, wiesz?
Ale tu masz prawie dwa i pół ton, dwa i pół tysiaka za tonę.
Wiem, ale musisz, ile musisz najeździć się, żeby wymucić zbiornik chociaż.
Ale to patrz, ja mam prawie pięć i pół tony, no to masz ponad ile? Z dziesięć tysięcy.
No. Abyś namucił na przykład... Y, czekaj, z tego pola mucić, namocimy około dwudziestu ton rzepaku, co nie?
No.
I dwa razy dwa, czterdzieści tysięcy, co nie?
No.
A namucimy na przykład jęczmienia z tego pola pięćdziesiąt ton razy... Czekaj.
E, nie, z tego pola one jest dość, dość opryskane.
pięćdziesiąt.
Jak, ją, jak my z, wiesz z kim nagrywaliśmy ten, te prasowanie, no to ci powiem, że z tego będzie ponad sto ileś ton.
No.
To jest tak opryskane, żeby kurde... Masakra.
To mam kalkulator. Już czekaj, czekaj. No dobra, ale załóżmy, że pięćdziesiąt.
Więc... Dobra, no to... No to... Dobra, jedź.
Na przykład za tysiąc czterysta, co nie?
No. No to możesz...
To równa się siedemdziesiąt tysięcy.
E, pff, no... Ileś tam się równa, no.
No to widzisz. Kurde. A z rzepaku,
Ale nie, te pole jest naprawdę opłacalne.
a z rzepaku byś miał tylko czterdzieści.
No nie wiadomo ile wyjdzie ton, o to chodzi.
No to ile ja mam sześć ton już? Tu ile tego pola zostało?
Ja mam sześć siedemset prawie.
No to już mamy dwanaście dopiero. I to będzie tak ze dwadzieścia pięć.
A to fajnie wyglądają te ślady. Co zostawiałem kombajny.
No. Dopiero mam pięćdziesiąt sześć procent.
Ja mam pięćdziesiąt.
Kier, jak coś to po odcinku ci coś powiem.
Dobra, dobra. Zmierz szybko.
Dawaj, dawaj.
No, mów, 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 mów.
Ups. Kurde, tego pola już prawie w ogóle nie ma.
Wiesz co, chyba nie będziemy nudzić widzów już kolejną orką chyba na tym polu, co?
Nie, musimy na tamtym zrobić kultywację, na tamtym polu.
Na tamtą kultywację i siew, na przykład ty będziesz szkował, a ja będę sobie siał.
Możemy tak zrobić.
No, bo wiesz, żeby było fajniej. Bo tak się robi zazwyczaj, że jeden ciągnik jeździ i już kultywuje, co nie z tym ziemię.
No wiem, no ale jak...
A drugi robi ten.
Oj.
Da, jedź, jedź, jedź. A ty przejedziesz, a ja szybko wjadę. O.
Uiu. Ale ty masz bardzo tą długą rułę.
No, ty też masz taką długą.
Nie, ty masz jeszcze większą. Ja mam...
Nie. Ci się tak wydaje, bo ja, ale ja mam krótszy w ogóle kombajn, wiesz?
Ja cały... No, ale patrz, ja mam duży model, ale też... Ruła taka...
To mój kombajn jest mniejszy.
I krótszy.
No właśnie. Dlatego tak się ta rura wydaje taka długa.
Ej, prawie bagno.
Bak.
Błoto znaczy. Wiem jak to nazwę. Żniwa rzepaczane i błoto. <laughs> Będzie odcinek.
O. Błoto i rzepak. O. Taki chyba tytuł dam.
Jak będzie u mnie żniwa rzepaczane i błotko. Ale będzie trochę dziwne te żniwa w tym błocie. O kurde. To jest słup linii. Ja chyba pojadę dookoła, ci powiem.
Dobra. Nie no, wie co, wymuć, cofnij i wiesz.
No.
A to mijam. O, jak to jest sprawny kierowca.
I tak to się robi w Ameryce. W Polsce znaczy.
Nie taka w Ameryce się cofa, podjeżdża, cofa, podjeżdża, cofa, podjeżdża. Tu to się jeździ z kasą. Dobra, ja, ja wiesz co, ogarnę bagno.
Ja mam siedemdziesiąt dwa procent. dziesięć i pół tony. A dziesięć i pół tony, tony ma ten mały case.
Obetnę ci bagno, żebyś nie utonął. A w sumie z tego kombajnu są na gąsienicach, wiesz? To chyba bym powinien mieć jakieś lepsze te.
Eee, ale tam są te takie bariery niby. Możesz wpaść między te bariery i będzie utopienie.
Tak. Czekaj.
Jeszcze mamy siedemnaście minut. O! Już prawie by wid-, już prawie widać, że się, że się zakopiesz.
Patrz, pięknie umyciłem.
Ja myślę, że ja to zrobię.
O kurde. Bez jaj.
Co?
Wjechałem.
Dobra, stój. Lecę po Jonasa i po Hol. No to ludzie, macie teraz bekę, wyciąganie case'a z błota.
Może czekaj. Może się samo ratuje.
Wyciągnę cię.
Kurde, prawie mi nie ruszy.
Nie, bo ci header zostanie i...
Czekaj, cofnę. Czekaj, cofnę. Spokojnie.
Nie wyjedziesz, stój.
Ciąg ciągnikiem bym wyjechał.
Dobra, ja cię już chycę, bo jesteś blisko i tak. Stój, nie rusza się.
Będę do tyłu pierniczał.
Dobra, mam cię. I ciągniemy!
Ciągnij. Nie, ale nie w zboże. Tutaj.
Czekaj. A, A kurde. Mocny ten jest. Dobra. Jeszcze ino.
Dobra, już jadę sam.
Ej no, dawaj, żeby nie było.
Jadę.
No.
Nie no kurde, jakiś żal. Dobra.
Wait. Dobra, jedziemy odstawić Jo- Jonasa i ten.
Taki pokaz, o. Wiem, ale taki pokaz, wiesz.
No, no, ale ci powiem, że sprawnie poszła wycią- wyciągnienie.
Ciągnięty.
Wyciągnięcie e, kej, case'a. E, było tam.
No trochę tak nierealnie to było, to jest, wiesz?
Ja, ja, ale cię trochę poczepi, poczepiałem i cię ten. Znaczy też.
Ja zaraz będę miał zbiorniczek, wiesz co, możesz podjechać. Jonasem z przyczepami.
Albo, dobra, to jak tam... Ile masz? Procent?
dziewięćdziesiąt. Albo wiesz co, chyba tam dojadę nawet, wiesz? Tam sam sobie.
No nie wiadomo, no.
Mam już dziewięćdziesiąt jeden. Dwa.
O kurde, ale dziwny teren. Górki jakieś.
Ale schowam jeszcze rurę. Już tak mi się nie śpieszy.
<laughs> Jeszcze długo pożyje ten kombajn. Tyle żniw jeszcze czeka na niego. Nie.
No, dopiero to drogie żniwa, więc...
No jeszcze jedno, jeszcze trze-, jeszcze, jeszcze jedna żniwa i koniec. Kombajn pójdzie na ten.
Nie, będziemy siać jeszcze.
Jeszcze ten jęczmień.
Co koniec? Przecież cały czas będziemy.
No ale będziemy przecież kultywować, orać, no to...
Wiem, ale no to chyba pole jakieś będzie zawsze jakieś, no, posiane. Więc wiesz. Bo... O, pełne. No bo chyba przyjmiemy taką taktykę, że na przykład ja robię co innego, Marek co innego, albo potem ro-, ro-, zrobimy to, co mamy sami zrobić, co nie?
No.
I potem no, robimy coś wspólnie. Tak, żebyście mieli co oglądać.
No, zawsze perspektywy są od pierwszego... Od zapowiedzi są od razu perspektywy wszystkie. Czyli, że ten, jak to się nazywa, kanał. I od razu na kanale są te nasze filmy. Żeby nie było.
No.
W każdym odcineczku są perspektywa killera. W moim, no, w moim odcinku perspektywa killera, a u killera perspektywa u mnie, no, moja. Znaczy.
A wysyp się.
Dobra, mam
Ile masz?
prawie dziewięćdziesiąt.
No.
Musisz Jonasem odjechać, jakbyś tam.
No dobra, dobra.
Jeszcze mamy dwanaście minut.
Czekaj, mamy jedenaście, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra.
dwanaście tysięcy trzysta trzydzieści. Jest.
Poczek ci, kurde, zabiorę całe zboże. No.
Spró-, spróbuj mnie przepchać. <laughs>
Hm, spokojnie będzie krzepał, spokojnie.
Tylko mój New Holland ma więcej koni.
Oj tam, oj tam.
E, ta przyczepa będzie pełna.
Tylko przejadę się. Tam zmuciłeś wszystko? Zmuciłeś? Dobra.
Ja, tylko takie omijaki są takie. Dwa, trzy dziba takie.
A tak. Będziemy się bawić z tym. Ale to wszystko to czterdzieści trzy kilo.
<coughs>
Dobra.
Ile miałeś? O kurde.
Co?
czterdzieści trzy kilo miałeś.
No. Dobry jestem, co?
No. Ej, header złóż.
Wiem, wiem.
<laughs> Kombaj teraz rozłożyłeś.
Już rozkładam.
Ej, no i patrz, brakło mi pół tysiąca.
Kurde, sorka, słyszałeś coś?
Pół tysiąca mi brakło.
Walło coś?
Coś tam słyszałem.
No to moja siora.
Aha.
Lecimy, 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 lecimy.
Ci powiem, że trochę tego rzepaku było.
No. E, tam, tam było.
Ale zawsze coś.
dwadzieścia ton.
Nie, coś ty. Jest więcej niż dwadzieścia ton.
To dwadzieścia pięć.
Będzie więcej niż dwadzieścia.
Kurde, gdzie ja jadę?
Eee, to się coś zapomniał. Lol.
O Jezu, dobra. Paliwo tanie.
Ej, drogie.
Dla ciebie nie drogie. Masz miliony, no to
Ja się zapomniałem dać kasę.
Właśnie jeszcze, właśnie jeszcze wypłaty nie dostałem.
Dostaniesz po odcinku wypłatę.
Kurde mać. Wolałbym teraz, żeby, żeby byli świadkowie, że, że dostałem.
No to ci dam.
No to czekaj, czekaj, czekaj. I... Tak. Zaoranie przed odcinkiem, to trochę policzę. No trochę mało.
Dobra, dam ci tyle, no i tyle.
No może być. Ale nadal troszeczkę tak skąpo. Ale lepiej już, lepiej. <laughs> Dobra, teraz co robimy?
Lecę po Donasa. Powiem ci, że dwadzieścia pięć ton i sześćset siedem. Ktoś dobrze powiedział.
No.
dwadzieścia pięć ton.
No. Co robimy teraz?
Nie wiem, kończymy odcinek.
Ile co to dwadzieścia pięć minut? Było? No to wychodzi. Dobra, odcinek będzie tak. Żniwa tylko nie trzeba, wiesz.
I wyciąganie jąderka. Wjedziemy tutaj przez halę, żeby nie było. Żeby ja się zmieściłem. Oj. Czekaj, teraz jest rzepak tu. Kurde.
Dobra, wysypujemy rzepaczek.
Ty drugie przyczepie coś masz? Dużo?
Hmm, tam coś tam jest.
No to nie sto masz.
pięćset trzydzieści osiem kilo.
A, tu to. I teraz nie wyjedziesz.
Kurde. Jadę. Tylko nie wiem, czy wyładuję tamtą przyczepę. Dobra.
Wyładujesz. Dobra. Takie pokaż. Zobaczycie, ile mamy tej pszenicy. Mamy sześćdziesiąt dwie tony. W rzepaczku mamy czterdzieści dwie. I to już jest bardzo dobrze.
Bo ta pszenica jeszcze była z magazynu, no to tam w magazynie zawsze jest tam coś.
Jesteśmy zaopatrzeni. szesnaście. Albo siedemnaście. siedemnaście.
Bo ja wam pokażę tutaj z zbiornika sześćdziesiąt dwa osiemset jedenaście pszenicy, jęczmienia szesnaście dwieście dwa, rzepak czterdzieści dwa czterysta trzydzieści jeden litrów, no i kukurydza siedemnaście siedemset osiem.
Owiec tu nie ma.
Co?
Owiec.
Nie. Kurde, krówki.
Czekaj, ja, czekaj, mamy trzy tysiące osiemset mleka litrów, co nie?
No.
To policzę, czekaj, ile to tam jest. trzy.
Czekaj, ja sprawdzę, czy obornik jest. Kurde, nie ma.
Jest, jest. Jest.
Ale nie pojawi, nie pojawił się w tym.
A, bo słomy nie mamy. Nie daliśmy słomy. Takiej czystej, wiesz. Ściółkę.
Była ściółka. Dałem im cztery snopki. Były trzy.
Ścieliłeś?
No.
Nie.
No paszowozu wysypywałem i słomają. No dobra, to tam.
Ale nie piszę, słoma zero.
Bo może już zjadłem, bo ja trochę tam czasu przyspieszyłem, bo...
Ale wiesz, ale one powinny wyprodukować obornik. Jak dajesz słomę.
Dobra. No to już będziemy kończyć, bo jeszcze...
Czyli tak, mleko za litr jest czterdzieści eurocentów.
To, to jest mało.
No, trochę. Ale dobra.
Dobra, to czyli informacje.
No to mamy półtorej tysiąca eurasa za trzy tysiące osiemset litrów mleka.
No to mało jest. Dobra, to informacje gadamy.
No wiem, jakbyśmy mieli. No to dobra, mów.
No to czyli tak. Dzisiaj w odcinku były żniwa rzepaczane, no i była beka. A czyli taka beka, że było wyciąganie case'a za pomocą mielonka z tego bota. Potem tak.
Ja wam coś pokażę. Cześć. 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 Macie tylko jedyną okazję, żeby to zobaczyć.
Wiesz, że ja to widzę. <laughs>
Patrzajcie, patrzajcie. Co tu jest? Tak. No. Zobaczyliście, jak wychodzimy. Na razie, do widzenia.
Killer, nie chowaj się. <laughs>
Co?
No to może w kolejnym odcinku będzie kultywacja.
No to Ema.
No i chyba siew, bo ja będę kultywować, a od razu Killer będzie kultywował. No i tak.
Widzi.
Wbijajcie wyświetlenia, łapki w górę. Pod...
No mnie to samo.
No.
No to...
Zawsze perspektywy nasze są. Zawsze w tym, w opisie. U mnie Killera, u Killera ja.
Dawaj, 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 kończymy.
No i teraz ty powiedz, bo... Teraz...
No to wszystko, jej.
No!
Tam. Co mam mówić, no? To wszystko ty powiedziałeś. Mnie to samo po prostu <laughs> i tyle.
No to... Czyli kultywacja i siew. Potem może...
No.
Po odcinku może zrobimy oprysk.
No, no.
No i... Czyli, czyli żniwa, beka, kolejny odcinek, kultywacja, siew.
Tyle. No to ja się żegnam.
E, po odcinku oprysk. Wbijajcie dużo wyświetleń i łapek. No i no to chyba wszystko będzie. No to czyli ze mną był.
R P Killer.
No i czyli ja, Koksiar jeden dwa trzy. Na razie.
Na razie.